Połamane drzewa i uszkodzone dachy to efekt silnego wiatru, który w nocy i nad ranem wiał w całym województwie śląskim. Bardzo mocno wiało tej nocy?
Bardzo mocno. Widać, ile drzew, ile drzew połamanych w parku i w ogóle. No, co zrobić? Taki czas.
W żywieckim parku Habsburgów wiatr złamał trzydzieści jeden drzew. Uszkodzone zostały także lampy oraz kosze na śmieci. Zniszczony został fragment ogrodzenia i dachu w żywieckiej stajni miejskiej Mini Zoo.
Ucierpiał nam dach jednej z zagrody, w której mieszkają owieczki. Ucierpiał nam też płot w zagrodzie, w której się znajdujemy. Na szczęście rozpoczęliśmy w tamtym tygodniu tutaj remont i żadnych zwierzątek w tej zagrodzie nocą nie było. Na bieżąco również monitorowaliśmy tutaj sytuację w mini zoo. Zwierzątka jakoś obeszły się z tym spokojnie, nie ma żadnych strat.
Powiat żywiecki to jeden z tych, w którym strażacy odnotowali najwięcej interwencji.
Wczorajsza noc i dzisiejszy poranek był dosyć intensywny. Od wczoraj, od godzin wieczornych mieliśmy sześćdziesiąt pięć zgłoszeń. Dotyczyły to głównie powalonych drzew.
Ze skutkami wichury zmagano się także w powiatach częstochowskim, cieszyńskim, gliwickim, będzińskim, lublinieckim, tarnogórskim, zawierciańskim oraz w Katowicach i Dąbrowie Górniczej. W sumie strażacy wyjechali do zdarzeń blisko sześćset razy.
Było trochę interwencji, pięćset osiemdziesiąt jeden dokładnie, według tego, co tam Straż Pożarna przekazała. Głównie do drzew, ale nie tylko. Zdarzyło się jeszcze dwadzieścia sześć dachów na budynkach mieszkalnych. No, ani jeden w całości, natomiast niektóre nawet w połowie poleciały. Sześć na budynkach gospodarczych.
Wiatr spowodował spore utrudnienia na kolei. Rano nie kursowały pociągi między Pszczyną i Tychami. Jeszcze po godzinie trzynastej zastępcza komunikacja autobusowa kursowała na odcinku Sól-Zwardoń-Sól. Ponad dziesięć tysięcy odbiorców w wyniku wichury nie miało prądu. Do godzin popołudniowych sytuację w większości gospodarstw domowych udało się opanować. Silny wiatr to w tym przypadku żadna anomalia, podkreśla specjalista do spraw pogody Cezary Orzech i dodaje, że dzisiejsza noc także będzie należeć do wietrznych.
Teraz do Wysp Brytyjskich zdąża kolejny niż, także dziś w nocy znowu powieje. W Beskidach pohula halny, czyli tam będzie wiało znowu do stu kilometrów, na pozostałym obszarze do sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę i wszystko się powinno uspokoić we wtorek w godzinach południowych.
Służby przypominają, aby nie bagatelizować alertów pogodowych.